Cześć, witajcie. O, tak jak obiecałem, dzisiaj sobie przetestujemy. Znaczy, przetestujemy. Postaram się Wam nakręcić recenzję e, McCormicka F siedemdziesiąt, którego użytkuję od dwa tysiące jedenastego, od dziesięciu lat. Ten ciągnik od dziesięciu lat jest moją własnością. Wziąłem go na modernizację dziesięć lat temu. Jak do tej pory przepracowałem nim trzy tysiące sto szesnaście i pół godziny. Yy, słuchajcie, taki wstęp do recenzji będzie i postaram się Wam opowiedzieć wszystko, wady, zalety tego ciągnika. Słuchajcie, no na szybkiego. Pierwsza wada, no to wiadomo, teleskop nie trzyma. Traktor ma ponad dziesięć lat, trzeba już sobie wziąć to pod uwagę. Na pewno ma mniej wad, miał do tej pory ma mniej wad jak New Holland, którym go mam trzy lata. Także to już na starcie widać różnicę w wykonaniu. To wnętrze jest takie twarde, takie, tu jest wszędzie metal, tu, tu nic nie skrzypi. To się, przede wszystkim to siedzenie, słuchajcie, no siedzenie Gramera to jest, no plecy się nie męczą. I, inaczej tłumi. Szerokość, wiadomo, to jest F K, nie? Czyli jest e, szerszy jak V K, to jest bez dwóch zdań. Cześć, witajcie serdecznie. Słuchajcie, obiecałem e, test McCormicka, więc e, recenzję, nie test, bo ja tutaj bardzo nic nie będę testował, bo miałem dziesięć lat na to, żeby przetestować. Yy, Słuchajcie, ciągnik u mnie, tak jak wcześniej wspominałem, jest od dwa tysiące jedenastego roku. Przejechane ponad trzy tysiące motogodzin. Jestem yy, póki co zadowolony z wyboru tego ciągnika. Jak widzicie, z przodu jest zamontowany maszt. Służy mi tymczasowo do yy, no, prac związanych z przewożeniem skrzyniopalet w, w sezonie i tak dalej. Ta część jest zamontowana na stałe. Odpinam sobie cały maszt. Ciągnik w wersji tej uboższej, to jest ciągnik trzycylindrowy F siedemdziesiąt. Ma sześćdziesiąt osiem koni bodajże. Słuchajcie, ciągnik w wersji chyba to było E-Line. Była wersja E-Line i Top, czyli ten jest ta biedniejsza E-Line. Nie ma nawet prędkościomierza, ale powiem Wam, że jest mi to, no przydałby się, ale nie ma to nie ma, tak?
Jest on na kołach węższych, z przodu bywa, w wersji top bywały koła szersze. Ale dzięki temu, że są węższe, lepszy jest skręt. Tak jak wspominałem, silnik trzycylindrowy, sześćdziesiąt osiem koni, nic w nim przez te dziesięć, prawie jedenaście lat nie robiłem. Jedyną rzeczą, jaką zmieniałem, jak już tu stoję, to jest, yy, proszę ja was, pompka paliwa. Tyle. Tu była pompka paliwa zmieniana, no i jest, na tę chwilę jest wada, yy, w, ucieka gdzieś płyn od wspomagania yy, kierownicy. Porównując New Holland McCormick, to McCormick przez jedenaście lat miał mniej wad yy, jak New Holland przez lat trzy. Dlatego ja tak ciągle narzekam na te nowe traktory. Jestem posiadaczem, ale uwierzcie mi, że no bardziej zadowolony jestem z tej maszyny, tak? Z grubsza. Co ja mogę wam jeszcze z grubsza powiedzieć, jak już tak e, z, z racji tej prezentacji? Na pewno kabina jest mniej szczelna jak w, w New Hollandzie, ale chłodzi, ma klimatyzację, spełnia wszystkie swoje podstawowe zadania. Traktor jest bardzo solidny w środku, powtarzałem to i będę powtarzał. Ciągnik bardzo solidny, dobrze wykonany, nie ma plastików, nie ma tandety, wszystko jest, prawie można by tu karcherem wjeżdżać i to myć, co przy e, ciągnikach obecnych e, byłoby dosłownie niemożliwe. E, co do motoru, no to tutaj w przypadku, e, tu jest inaczej jak w przypadku New Hollanda. Maska oczywiście otwiera się z łatwością, bez żadnych durnych tam udziwnień. E, podobnie filtr powietrza, e, intercooler, filtr wstępny, tu jest e, chłodnica. Żeby wyczyścić chłodnicę, wypinamy ten boczek, odkręcamy tę śrubkę, wyciągamy z łatwością, obtrzepujemy, wsadzamy. Jest to bardzo proste w, w obsłudze, nie ma tutaj z tym żadnych problemów. W New Hollandzie już tam trzeba się pogłowić, żeby ten filtr, żeby tą chłodniczkę przeczyścić. Zmieniałem przez ten czas paski, jeden, drugi, nabijałem klimę w ciągu jedenastu lat raz. Ciągnik był raz w naprawie, wymieniany był uszczelniacz. Tutaj między skrzynią biegów a silnikiem. Niestety trzeba było ciągnik rozpławiać. Uszczelka, która kosztuje pięćdziesiąt złotych.
Była wymieniana, no ale robocizna tutaj wtedy mnie kosztowało, pamiętam, ponad dwa tysiące. Zdarza się, wiadomo, przy tym, przy tych motogodzinach, tym bardziej, że traktor chodzi cały czas przy opryskiwaczu sadowniczym i to jest normalne, że takie rzeczy się dzieją. Banalnie proste zmiana filtrów, wszystko pod ręką, dostępne. Pierwszy filtr paliwa, drugi filtr paliwa, filtr paliwa, filtr oleju i filtr od hydrauliki. Wszystko banalnie proste do zmiany. Motor oszczędny, ba-, bardzo oszczędny, mówię wam. Minimalnie więcej pali może od sześćdziesiątki. Jest to F siedemdziesiąt, ma sześćdziesiąt osiem koni, sześćdziesiąt dziewięć, tak? Także co do motoru, co do awarii, to mega jestem zadowolony z tego e, silnika. E, środek, słuchajcie. Środek. E, stacyjka. Zmieniałem stacyjkę, bo e, po prostu mm, uległa awarii. Wszystko, co jest, jest tutaj dostępne na wyciągnięcie ręki. E, z awarii, no to tutaj przy motorze wspomniałem, w środku, no to to spryskiwanie jest częste, czasami lubi się spalić silniczek od płynu do spryskiwaczy. Tutaj kabina wydaje się, jakby była krótsza, tutaj na, znaczy no, na długość, ale jest wyraźnie szersza. Jest większy komfort, komfort pracy, większy komfort jazdy, przez to, że ciągnik jest szerszy. Wałek, włącz, wyłącz, czyli tutaj nic się nie zmieniło względem New Hollanda, nadal wajcha, jak w jednym i drugim modelu. No wiadomo, nie ma tempomatów, tu nie ma nawet yy, prędkościomierza, tak jak wcześniej wspominałem. Raczej jest, yy, mógłby być, nie ma to nie ma. Tu mam od opryskiwacza, podpinam sobie, no i tutaj, jak mówiłem wcześniej, właśnie już o, trzeba zmienić yy, siłownik. Coś tu więcej mówić, słuchajcie. Traktor prosty, traktor niezawodny. Yy, I myślę, że jeszcze trochę posłuży, jeszcze posłuży, bo tutaj się z oleju nie pobiera absolutnie, nic tu się nie dzieje z olejem. Z takich ważniejszych rzeczy klimat daje, mówię, raz była nabijana, radio. Tak wygląda w środku. Nie ma tutaj jak w New Hollandzie, że trzeba się gimnastykować kluczami, bawić, tylko jest proste. O, tutaj na, wsadzam sobie jakąś tam śrubeczkę, cyk, cyk. I ramiona są rozszerzone, zablokowane, tak? Uszczelki. Pasowałoby już po, po dziesięciu jedenastu latach, no to pasowałoby te uszczelki zmienić, bo jak widzicie, gdzieś tam się rozchodzą. Gdzieś się rozchodzą. Czasami jakaś pozycyjka się spali. Tak, poza tym naprawdę, naprawdę nic tutaj nie trzeba robić. Poważnych napraw nie było. Miareczka od płynu do hydrauliki, jak widzimy, jest płyn do hydrauliki. Jakby było mało, no to lejemy płyn do hydrauliki tutaj tym koreczkiem, tak?
Słuchajcie, serdecznie Wam, no polecam, tak, polecam. Znaczy polecam. Polecać to ja teraz mogę, bo już tych ciągników nie produkują tej serii. Są cały czas unowocześniane. Także jak ktoś ma, to uważam, że jest to dobra maszyna i warta maszyna naprawdę była uwagi. Jeżeli na rynku wtórnym ktoś planuje kupić, to na pewno polecam te ciągniki. To jest skrzynia szesnaście na szesnaście. Yy, zwykłe podnoszenie. I co mi się podoba, słuchajcie, porównajcie sobie podnoszenie. To, i tu nie ma znaczenia, czy to podnoszenie jest, czy ja podnoszę pełny, na pełnym, czy mam tłukę, czy cokolwiek. To zobaczcie. Opuszczanie i podnoszę. I zobaczcie, co się dzieje. Widzicie? Opuszczam, podnoszę. Ramiona płynnie chodzą. To, to nie skacze tak jak tam, że tu, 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 tu. To jest, to jest bajka, słuchajcie. Słuchajcie, przechodzę do podsumowania. Zalety. Ener- ekonomiczny ciągnik. Prosty w obsłudze. Tani w naprawie. Yy, komfortowy, bo jest, yy, nie jest wąski. Części eksploatacyjne yy, ogólnie dostępne. Szeroka gama zamienników yy, do części eksploatacyjnych jest do tego modelu, również do innych, do innych również. Można by powiedzieć, że odporny na yy, pracowników, tak? Bo czasami jeżdżą tym traktorem i tutaj różnie bywa to z pracownikami, ale oczywiście mówię o pracowników z Ukrainy, odporny na nich. Wady. Minimalnie e, za szeroki do takich nasadzeń, jakie mam e, e, w malinach, tak? Nie wjechałbym tym traktorem w maliny, no ale po to mam tam New Hollanda, żebym sobie nie wjeżdżał New Hollandem, a nie McCormickiem jeździł bez sensu. E, kolejny minus to brak w moim przypadku prędkościomierza, może uważam za minus. Yy, głośny w środku trochę jest. Tak, to jest minus, że jest minimalnie, no dużo głośniejszy w środku jak New Holland. Słabe wyciszenie. No i ta woda. Od nowości miałem problemy, że dostawała mi się woda gdzieś między uszczelkami do środka, a można przetrzeć. Czysty, łatwy w utrzymaniu, bo tam nie ma miliona zakamarków, miliona plastików, tylko prosty jest w, w utrzymaniu, w wymyciu, w utrzymaniu czystości. Wiadomo, że nie jest to ciągnik idealnie czysty, bo testujemy ciągnik jedenastoletni. Prawie, no prawie jedenastoletni.
Ogólnie nie ma tych traktorów. Polecam serdecznie, jeżeli ktoś ma na rynku wtórnym do wyboru jakiegoś Rexa, McCormicka, to Rex, Landini Rex F siedemdziesiąt też jest i to jest to samo, także mam znajomych, co mają e, czterocylindrowe takie traktory, również są zadowoleni. Zachęcam do subskrypcji kanału, słuchajcie, fajnie, że e, mogę sobie dla Was nagrywać, że oglądacie mnie, cieszy mnie to bardzo. Subskrybujcie, im nas więcej będzie, tym e, większa frajda z tego, że, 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 że nagrywam, że ktoś to ogląda. Także póki co serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.